Szczęść Boże, siostry i bracia. Gisella Cardia, Trevignano Romano, Włochy, 15-17 lipca 2021 roku, orędzie Jezusa i Maryi. Jezus. Ludu mój, jakże macie wątpliwości co do mojej obecności w tym chlebie? Dzieci i bracia, czyż nie widzicie, że ja was ochraniam? Wielka jest moja miłość do was i niczego nigdy wam nie zabraknie. Karmcie się moim ciałem, dopóki będziecie mieli taką możliwość. Będziecie musieli się ukrywać, by mnie przyjmować, nie wyrządzając mi żadnej obrazy. Wkrótce będziecie potrzebowali siebie nawzajem i ja będę zawsze przy was i sprawię, że wiele miłosierdzia zstąpi dla tych, którzy pozostaną mi wierni. Błogosławię was. Wasz Jezus. Maryja, drogie dzieci, dziękuję, że jesteście tu na modlitwie i że odpowiedzieliście na moje wezwanie w waszym sercu. Dzieci ukochane, modlę się razem z wami, a w szczególności modlę się za ludzi młodych, którzy oddają swoją duszę w zamian za wolność. Dzieci moje, diabeł chce zabrać do piekła tyle dusz, ile się da, i wielu już wpadło w największe zwiedzenie ludzkości. Dzieci moje, często mnie pytacie, czy rzeczywiście będzie wojna, lecz wiedzcie, że ta duchowa toczy się już we wnętrzu wielu z was. Umiłowane dzieci moje, to, co zostało wam zapowiedziane, nastąpi. Módlcie się wiele, gdyż sprawiedliwość Boża przyjdzie nagle, silniejsza niż kiedykolwiek i będziecie mogli nie mieć czasu, by poprosić o przebaczenie. Proszę jeszcze raz o poświęcenie Rosji memu niepokalanemu sercu, ponieważ tam wydarzy się wiele rzeczy. Dzieci drogie, podążajcie za prawdziwym magisterium wiary. Pozostawajcie blisko świętych kapłanów, którzy tak bardzo będą was potrzebować. Dzieci moje, jedność i miłość między wami wzrusza serce mojego Jezusa.
Bądźcie dziećmi światłości. Teraz was błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.